W czwartek 4 lutego na cmentarzu parafialnym w Ostrzeszowie członkowie rodziny, przyjaciele, współpracownicy i mieszkańcy miasta pożegnali Zbyszko Szmaja. Były burmistrz i dyrektor Zespołu Szkół nr 1 zmarł nagle w poniedziałek 1 lutego. Od tego dnia do dnia pogrzebu włącznie na terenie gminy obowiązywała żałoba ogłoszona przez burmistrza Patryka Jędrowiaka.
Myślę, że nikt tak jak świętej pamięci Zbyszko Szmaj nie uosabiał szacunku do drugiego człowieka. Bez względu na poglądy polityczne, na wiek, na płeć. Tu nie było różnicy. Szacunek to było to, co w największym stopniu przypominać nam będzie o świętej pamięci Zbyszko Szmaju.
Pół wieku niemal los wciąż splatał nasze ścieżki aż do tej chwili, w której do podróży w nieznane Ciebie pierwszego zaprosili.
Potrafiłeś znaleźć dobry sposób, żeby zaradzić różnym problemom. W tym jesteś niedościgniony i będziesz. Mam nadzieję, że, a właściwie wiem, że słuchasz tego, że będziesz spoglądał tam z nieba na nas i prawdopodobnie, jak znajdziesz jakiś sposób, to będziesz nam pomagał. Dziękujemy Ci. Kochaliśmy Cię i kochamy i będziemy kochać. Spoczywaj w pokoju.
Zbyszko Szmaj urodził się 12 czerwca 1935 roku w Zamościu, gmina Sieroszewice, w powiecie ostrowskim. W czasie II wojny światowej został wysiedlony wraz z rodzicami na roboty przymusowe do Austrii. Po powrocie w 1949 roku ukończył szkołę podstawową, a w 1953 roku liceum ogólnokształcące w Ostrzeszowie. Studia w Wyższej Szkole Rolniczej na Wydziale Technologii Drewna ukończył tytułem magistra inżyniera. Pracując zawodowo w 1982 roku obronił na Uniwersytecie Gdańskim pracę doktorską i uzyskał stopień naukowy doktora nauk humanistycznych o specjalności zarządzanie. Pracował kolejno w Wolsztyńskiej Fabryce Mebli jako inspektor BHP, technolog w warsztatach Zasadniczej Szkoły Zawodowej w Ostrzeszowie, kierownik spółdzielni pracy Stolarz w Ostrzeszowie. Po 4 latach kierowania spółdzielnią wrócił do warsztatów Zespołu Szkół Zawodowych, obejmując funkcję zastępcy kierownika. 9 lat później został zastępcą dyrektora Zespołu Szkół Zawodowych, przekształconych w 1974 roku w Zespół Szkół Zawodowych nr 1, a następnie dyrektorem tej placówki.
Dyrektor Zbyszko Szmaj przyjmował mnie do tej szkoły w roku 1990. Był wspaniałym pedagogiem. Chcę powiedzieć, że cały czas był dla mnie wzorem do naśladowania, był człowiekiem konsekwentnym, a równocześnie bardzo ludzkim. Był człowiekiem na co dzień uśmiechniętym. Nauczyciele darzyli go dużą sympatią i zaufaniem. Stąd też pod jego kierownictwem szkoła nabrała dużej dynamiki. Mocno się rozwijała. Powstało szereg inwestycji, jak sala gimnastyczna, budynek D, gdzie są określone pracownie i to wszystko było budowane systemem społecznym, prawda? To wymagało dodatkowych inicjatyw, zaangażowania ze strony dyrektora, bo musiał szukać sponsorów wśród pracodawców, wśród firm, a wiadomo, były to czasy dość trudne, lata 80., 90., a pomimo tego no, wspaniale sobie radził.
Z dużym zaskoczeniem i bardzo dużym smutkiem odebrałem tą informację o tym, że właśnie w poniedziałek rano odszedł kolega dyrektor Zbyszko Szmaj. Właściwie wszyscy tutaj, obserwując jego aktywność, mimo podeszłego wieku, no, byliśmy przekonani, że to się nigdy nie wydarzy. Cieszył się dobrym zdrowiem. Jeszcze nie tak dawno rozmawialiśmy telefonicznie. Chcę powiedzieć, że zawsze, szczególnie ja mogę to ocenić w okresie tych ostatnich 5 lat, kiedy jestem dyrektorem, zawsze żywo interesował się tym, co dzieje się w szkole, wspierał, doradzał, był obecny na każdej uroczystości szkolnej. Oczywiście, jeżeli mu czas pozwalał, bo tak jak powiedziałem, był bardzo aktywnym nadal cały czas człowiekiem, wykładowcą uniwersyteckim. Dlatego no, zaskoczenie, duży smutek, no i taka refleksja, że rzeczywiście nie dotrwa z nami, być może gdzieś do góry będzie nas na pewno obserwował, do stulecia szkoły, które przygotowywaliśmy, które również z panem Zbyszko i konsultowaliśmy program i opowiadałem, co planujemy. No, trzymał kciuki, wspierał, deklarował pomoc w organizacji. No, na pewno będzie go brakowało na tym etapie przygotowań do obchodów stulecia szkoły.
Funkcję dyrektora Zbyszko Szmaj sprawował nieprzerwanie przez 22 lata, do 1998 roku. Wówczas został radnym Rady Miejskiej w Ostrzeszowie, a z woli Rady burmistrzem miasta i gminy Ostrzeszów na lata 1998-2002.
Bardzo smutna i tragiczna wiadomość. Osobiście ją również przeżyłem. Jeszcze kilka dni wcześniej rozmawialiśmy telefonicznie o Wzajemnym spotkaniu. Tak się już nie stanie. Jeżeli chodzi o współpracę, to mogę powiedzieć, że to bardzo serdeczny, ciepły człowiek, rzeczowy. Dla mnie to zaszczyt, że mogłem pracować i być zastępcą Zbyszka w kadencji 98-2002. Dziękuję Ci za to. Spoczywaj w pokoju.
W 2002 roku Zbyszko Szmaj przeszedł na emeryturę, pracując nadal jako wykładowca na Wydziale Zarządzania w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Kaliszu. Wykładał również w Wyższej Szkole Humanistyczno-Ekonomicznej w Jarocinie. W latach 2002-2006 był radnym Sejmiku Województwa Wielkopolskiego i przewodniczącym Komisji Statutowej. Pełnił też mandat radnego Rady Powiatu w Ostrzeszowie czwartej kadencji, będąc jej wiceprzewodniczącym. Przez wiele lat był prezesem Stowarzyszenia Bezpieczny Powiat, znanego z szeregu cennych inicjatyw służących poprawie bezpieczeństwa na naszym terenie.
Z wielkim smutkiem przyjęłam tą informację. To był człowiek bardzo przyzwoity, bardzo szlachetny, bardzo uczynny i był moim przyjacielem, z którym mogłam porozmawiać na różne tematy. Także dla mnie to jest naprawdę wielka strata, że zostanie w mojej pamięci do końca mojego życia.
Za swe zaangażowanie Zbyszko Szmaj został odznaczony i wyróżniony m.in. Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski, Srebrnym Medalem za zasługi dla obronności kraju, odznaką honorową za zasługi dla województwa wielkopolskiego, a także tytułem honorowym TPZO Przyjaciel Ziemi Ostrzeszowskiej. W 2014 roku odebrał medal za zasługi dla miasta i gminy Ostrzeszów.